Suunto ogłosiło właśnie premierę swojego nowego zegarka Suunto Race S. Nazwa nawiązuje do starszego modelu Race, który swoją premierę miał pod koniec zeszłego roku. Symbol S to nic innego jak po prostu odniesienie się do wielkości modelu i oznacza mniejszy rozmiar. Tak jest też przedstawiany na stronie Suunto. Stworzony dla prawdziwych sportowców, posiadający wszystkie najważniejsze funkcje, ale mniejszy. Specjalnie dla Was przyjrzeliśmy się temu zegarkowi. Witajcie na kanale Sportowe Testy. Od dłuższego czasu polityka Suunto wydaje się być spójna i zrównoważona. W czasach, gdy większość producentów podążała za AMOLEDami, wycofując ekrany MIP, Suunto zostawiło alternatywę klientom, wypuszczając dwa modele, Race i Vertical, które różniły się głównie ekranem. Oba modele były dużymi zegarkami. Jako że AMOLEDy cieszą się większym zainteresowaniem, naturalnym ruchem wydawało się wypuszczenie mniejszego modelu z AMOLEDem. I takim właśnie zegarkiem jest Race S. Suunto tym ruchem kieruje swoją ofertę do użytkowników modelu 9 Peak Pro czy Suunto 5. Do osób, które preferują mniejsze zegarki lub po prostu kobiet. Wszystko tu wydaje się być dobrze przemyślane. Przejdźmy do omówienia wyglądu zegarka. Trochę już o tym mówiliśmy w pierwszym filmie o Race S. Wizualnie S nie jest identyczny jak Race, tylko mniejszy. Ma delikatne różnice i nie można go nazwać mniejszym dublem. Fajnie, że Suunto postarało się nadać mu własny charakter. Sam bezel ma trochę inny kształt, jest bardziej wygładzony, nie ma tych charakterystycznych nacięć Race'a. Koronka i przyciski mają minimalnie inny design. Dodatkowo koronka zupełnie inaczej pracuje niż w przypadku Race'a. Nie powiedziałbym, że lepiej czy gorzej, na pewno wymaga minimalnie więcej siły w użyciu. Średnica zegarka to 45 mm, a więc nie należy do tych najmniejszych. Waga to 60 gramów ze standardowym paskiem. Grubość zegarka to 11,4 mm, czyli o 2 mm cieńszy od Race'a. Szybka to Gorilla Glass, obudowa zaś jest wykonana z tworzywa, ale fajnie wzmocniona stalowym pierścieniem od góry oraz deklem od dołu. Dla tego modelu przewidziano najbardziej popularne paski o średnicy 22 mm. Paski Suunto względem konkurencji wyróżniają się zapięciem oraz trochę szerszą zapinką paska, co ułatwia jego używanie. Na uwagę zasługuje cała seria pasków Suunto z dużym napisem marki. Paski są w różnych kolorach. Ta stylizacja wyjątkowo przypadła nam do gustu. Jest to coś oryginalnego i wyróżniającego produkty marki Suunto. Nadają one mega sportowego charakteru produktom i rzucają się w oczy z daleka. Zegarek, jak wspomniałem, posiada ekran AMOLEDowy o średnicy 1,32 cala. Rozdzielczość jest wysoka, 466 na 466 pikseli, tyle samo co u Race'a. Są do wyboru trzy poziomy jasności wyświetlacza: lekka, średnia i wysoka. Ja osobiście używam zegarka na najniższej jasności i w zupełności mi to wystarcza. Ekran jest dotykowy, ale w pełni obsługiwalny jest również przy pomocy przycisków i koronki.
Responsywność ekranu jest naszym zdaniem identyczna jak w Race, czyli płynna, choć czasem ma minimalne momenty zawieszenia na szybkim przewijaniu ekranu. Dla mnie ważne jest, aby godzina była zawsze widoczna na zegarku, żebym nie musiał robić dziwnych ruchów nadgarstkiem w celu wybudzenia ekranu. U Suunto tryb Always on Display jest bardzo delikatny, przez co wystarczająco widoczny w większości sytuacji, choć w słońcu mogą być z tym problemy. Bateria to poza rozmiarem zegarka naturalna różnica pomiędzy Race a Race S. Producent podaje, że zegarek wytrzyma 27 godzin aktywności fizycznej przy GPS przy najwyższej dokładności. Jako smartwatch zegarek powinien wytrzymać około 9 dni. Przy naszym użytkowaniu, czyli ograniczeniu funkcji smartwatch, a przy wielu treningach zegarek wytrzymywał między 5 do 7 dni. Zauważyliśmy również, że warto włączać tryb samolotowy, jeżeli nie korzystamy z ciągłego połączenia z telefonem. Tryb ten mocno zwiększa zużycie baterii. Testując dokładność śladu GPS, byliśmy ciekawi, czy będzie podobnie dobrze jak w większym Race. Dwuzakresowa częstotliwość w Suunto, sprawdzana przez nas już wielokrotnie, wypadała bez zarzutu. Tutaj jest podobnie. Popatrzcie na ślad w gęstej miejskiej zabudowie z wysokimi budynkami i trakcjami tramwajowymi. Bieg rozpoczyna się w terenie łatwiejszym, w niższej zabudowie. Od początku ślad jest bardzo dokładny. Na zakrętach nie ścina i cały czas prowadzi po chodniku. I tak w zasadzie jest podczas całego biegu. Dokładność śladu widać dobrze, kiedy biegliśmy po wąskim wale. Cały czas ślad biegł po nim. Dalej biegnąc przy trakcji tramwajowej również było poprawnie. Podobnie w ciasnej uliczce pośród wysokich bloków. Tutaj każdy z testowanych GPS-ów ma problemy. Suunto trochę schodzi na ulicę, ale nieznacznie. Podsumowując, GPS w Suunto Race jest najwyższej klasy i topowy na chwilę obecną. Przejdźmy do testu tętna modelu Race S. Zegarek jest mały i dobrze trzyma się nadgarstka. Przede wszystkim posiada nowy czujnik tętna, więc liczyliśmy na bardzo poprawne pomiary. Zobaczymy, jak mu poszło. Standardowo testy wykonały dwie osoby. Testowaliśmy biegi spokojne oraz interwałowe. Wyniki biegów spokojnych nie wyszły spójne. Pierwszy tester ma dużo więcej nieścisłości. Co jakiś czas w ciągu godzinnego biegu tętno potrafiło odskoczyć od kilku do kilkunastu uderzeń serca. Drugi tester ma dużo bardziej dokładny pomiar. Tutaj ślad idzie jak po sznurku. Potwierdzają to dane. Pierwszy bieg ma dokładność do dwóch uderzeń tętna na minutę 62%, drugi aż 97%. Te wyniki pokazują, że na pomiar mocno wpływają cechy indywidualne oraz samo zapięcie zegarka. Warto pamiętać, aby zapinać go trochę wyżej i mocniej niż przy codziennym użytkowaniu.
Jak poradził sobie w teście interwałowym? Spójrzcie sami. Trzeba przyznać, że podobnie co w testach spokojnych. W zasadzie wyniki są analogiczne do testów w biegach spokojnych, to znaczy pierwszy test nie jest idealny, zwłaszcza dwa ostatnie interwały, gdzie w pewnym momencie wskazania mocno odbiegły od stanu faktycznego. Drugi test bardzo dokładnie jak przy teście spokojnym, wręcz idealnie. Na uwagę zasługuje fakt, że zegarek szybko reaguje na zmiany tętna, co widać przy każdym interwale i na początku każdego biegu. Zarówno szybko rośnie, jak i spada. Wyniki interwałów to dokładność na poziomie 49 i 91% do dwóch uderzeń tętna. Wyniki te przełożyły się na końcowy wynik wskaźnika dokładności pomiaru tętna na poziomie 7,8. Przetestowaliśmy możliwości nawigacyjne w Suunto Race S. Samo planowanie trasy w aplikacji Suunto znamy z testów poprzednich modeli. Jest bardzo intuicyjne i chyba jedno z lepszych na rynku. Możemy zaplanować swoją własną trasę lub skorzystać z tras proponowanych przez aplikację na podstawie popularnych tras w danym miejscu. Warto jeszcze przypomnieć, że zanim skorzystamy z map Suunto Race S, musimy je ściągnąć na zegarek. Nie jest to trudne, bo zaznaczamy w aplikacji województwa, które nas interesują i wrzucamy, ale niestety samo ładowanie trwa podobnie jak w zwykłym Race czy Verticalu, cały czas za długo. Koniecznie wymaga to optymalizacji i z każdą kolejną aktualizacją liczymy na zmianę. Co do samego korzystania ze wskazówek nawigacyjnych, to widzimy ślad na mapie i dostajemy komunikaty o nadchodzących skrętach i zmianach kierunku. Tych komunikatów cały czas jest za dużo i są za często. Pojawiały się kilkukrotnie, były mylące i dezorientujące. Dodatkowo opisy kolejnego kroku zawierały na przykład nazwy ulic, ale nie mieściły się na ekranie i były skracane w taki sposób, że nie sposób było się domyśleć, co tam jest napisane. Sama widoczność śladu na mapie jest bardzo pomocna, ale komunikaty, ich liczba i czytelność wymagają poprawy. W Race S jest to o tyle ważniejsze, że ekran jest mniejszy niż w Race'ie i przeszkadza to jeszcze bardziej. Chciałbym zwrócić uwagę na kilka rzeczy, które szczególnie przypadły nam do gustu. Zacznijmy od Suunto Plus. Jest to funkcja, która w zasadzie mocno rozszerza użyteczność naszego zegarka. Jest tam cała masa aplikacji sportowych i dokładne zgłębienie wymagałoby poświęcenia uwagi na osobny odcinek, ale opowiem o tych, które na nas wywarły największe wrażenie. Dodatek Score Soccer jest to genialne w swej prostocie rozwiązanie do notowania wyniku podczas gry w piłkę nożną. Moduł ten należy aktywować przed rozpoczęciem aktywności. Pozwala zliczać wynik meczu. Górny przycisk zwiększa wynik pierwszego gracza, dolny drugiego. Przytrzymanie odpowiedniego przycisku dłużej powoduje odjęcie gola. Dodatkowo jest odliczany czas 45 minut. Po jego odliczeniu automatycznie jest liczony czas przedłużenia pierwszej połowy i trwa do momentu jej przerwania przez użytkownika.
Po kolejnym kliknięciu rozpoczyna się druga połowa. Analogiczne i dedykowane tryby są wbudowane do aktywności tenisa i badmintona. Uwzględniają one specyfikę sportu, to znaczy w tenisie liczy sety do 6, a w badmintonie punkty do 21. Drugi dodatek to Movement. Również go można aktywować w dowolnej aktywności. Movement liczy nam czas poruszania się w podziale na 3 stopnie intensywności: Light, Active i High. Na podstawie tych trzech wartości podawany jest na ekranie indeks. Jest to niesamowicie prosty, a zarazem pomocny dodatek do wielu aktywności, których intensywności nie zmierzymy przy pomocy użycia GPS i wyliczenia tempa ruchu. W wielu aktywnościach jak ping-pong, tenis, piłka halowa, siatkówka i wiele innych może być z powodzeniem stosowany i da nam odpowiedź, jak intensywnie danego dnia ćwiczyliśmy. Przy recenzji Suunto Verticala opowiedzieliśmy dokładniej o trybie przerwy w treningu siłowym i do niego Was odsyłamy. Takich aplikacji jest dużo więcej, więc każdy może znaleźć dla siebie coś ciekawego. To duża korzyść korzystania z Suunto. Zauważyliśmy zmianę w podejściu Suunto, które stara się optymalizować swój system i czynić go bardziej intuicyjnym i przyjaznym dla użytkownika. To często są drobnostki, ale wpływają bardzo pozytywnie na codzienne korzystanie z zegarka. Taką rzeczą jest połączenie funkcji stopera i timera w jednym miejscu. Jest to wygodne, szybko można przejść między jedną funkcją a drugą. Dodatkowo timer oraz stoper są wyświetlane również na ekranie głównym zegarka. Do takich rzeczy również należy działanie autolapów. Niezależnie od wszystkiego zegarek zlicza zarówno autolapy, jak i te wciśnięte ręcznie. Nie musimy się martwić, że wciśnięcie przypadkowe lapa spowoduje przesunięcie autolapów, jak to jest u konkurentów. W statystyce mamy dane w podziale na oba typy lapów. Takim niewielkim, a pozytywnym dodatkiem jest opcja zmiany sportu na inny podczas aktywności. Na ogół takie multisporty należy zdefiniować wcześniej albo korzystać z gotowych jak swimrun lub triathlon. W Garminie można dodatkowo do tego celu użyć skrótu klawiszowego zdefiniowanego przed aktywnością. U Suunto możemy w trakcie aktywności w dowolnym momencie przytrzymać górny przycisk i zmienić na dowolny sport. Dla mnie to mega fajne i wygodne rozwiązanie, ponieważ lubię się przebiec na siłownię plenerową i wrócić do domu. Dzięki temu mam taką aktywność zarejestrowaną jako jeden trening. Na uwagę zasługuje to, że Suunto również stara się personalizować aktywności sportowe, to znaczy tworzyć dedykowane do konkretnego sportu. Suunto czyni to częściowo przy pomocy Suunto Plus, ale zmienia również same aktywności. Przykładem jest e-bike, golf czy surfing. Było to domeną wcześniej Garmina i Corosa. To zdecydowanie dobry kierunek rozwoju.
Warto zauważyć, że zegarki Suunto otrzymały dużą aktualizację. Poza dodatkowymi tarczami czy ulepszeniem licznika kroków, Suunto zmieniło lekko obsługę interfejsu. Tak jak kiedyś można było kliknięciem na ekranie głównym zegarka zmieniać podstawowe parametry, jak zużycie baterii czy liczba kroków, teraz jest to zablokowane i zmiany można dokonać tylko w menu. Wiele osób się do tego przyzwyczaiło i ocenia zmianę negatywnie. W redakcji sportowych testów zdania są podzielone. W aktualizacji Suunto wprowadziło dodatkowo możliwość powiększania mapy do 20 km, co zdecydowanie ułatwia nawigowanie i orientację na mapie. Podsumujmy to wszystko. Suunto Race S ma pełną funkcjonalność większego modelu Race. Jest mniejszy i wygodniejszy. Cena jest również niższa i wydaje się konkurencyjna do tego, co ten model posiada. Sam zegarek jest solidnie i estetycznie wykonany. Co można by było poprawić? Na pewno możliwość płacenia zegarkiem byłaby dobrym ruchem. Myślę, że nawigacja po trasie również wymaga jeszcze dopracowania. Ogólnie zegarek wypada bardzo dobrze i cieszy, że Suunto wprowadza zmiany zgłaszane przez wielu użytkowników. Te wszystkie elementy sprawiają, że zegarek może być naprawdę ciekawą i godną polecenia alternatywą dla wielu sportowców. Ciekawi jesteśmy Waszych opinii. Dajcie znać w komentarzach.